Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Moi drodzy, ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie zapraszam na film, w którym to stworzymy wspaniałą miksturę prozdrowotną, wspaniały napój prozdrowotny w roli głównej z selerem naciowym. Także zapraszam serdecznie na film. Moi drodzy, jeżeli szukacie takiej naturalnej receptury na wzmocnienie odporności, aby zrobić detoksykację organizmu, aby obniżyć poziom cholesterolu, obniżyć poziom cukru, oczyścić nerki, poprawić trawienie, jakieś wyeliminować stany zapalne, przyspieszyć metabolizm, czyli przemianę materii, to zapraszam bardzo serdecznie. Ten napój wzmacniający odporność będzie idealny, a zawiera tylko dwa bardzo proste składniki, które można bardzo łatwo nabyć. Można oczywiście wypić sobie sam sok z selera naciowego. Mi on bardzo smakuje, ale aby było łatwiej go wypić, dla niektórych może się okazać zbyt cierpki, gorzkawy, to warto sobie wspomóc się drugim sokiem, mianowicie z pomarańczy. Także pierwszy składnik, seler naciowy. Robimy sok z selera naciowego. Mamy świeżutko wyciśnięty soczek z selera. I teraz, tak jak mówiłam, jeżeli nie jesteś w stanie go wypić, niezbyt ci smakuje, to po prostu sobie wyciśnij pomarańcze. Sok z pomarańczy. Aby jeszcze uszlachetnić ten sok, można jeszcze, moi drodzy, zmiksować razem z odrobiną imbiru. To będzie już super naprawdę spalacz taki tłuszczu, że hej, i super wzmacniający naszą odporność napój. Ale na przykład taki sam sok z selera naciowego, pijąc codziennie na czczo, wspaniale poprawimy nasz metabolizm I doprowadzimy, że nasz organizm zacznie wydalać zbędne toksyny. Czyli przeprowadzimy sobie detoks. Bardzo zdrowy detoks. Zapraszam serdecznie do wypróbowania tego przepisu. Jeżeli się oczywiście podobał, to zapraszam do zostawienia komentarza pod filmikiem, ewentualnie do łapeczki w górę, czy zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi przepisami. Ja za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!